Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, ekspert afiliacji i topowy wydawca programu partnerskiego M2M w Polsce. W tym nagraniu zwracam się w szczególności do osób, które postawiły już swoje pierwsze kroki w programach partnerskich. Nie ma znaczenia, czy to jest Broker, Comperia, Leadstar, MyLead, czy może wspomniany właśnie tutaj Money2Money. Nie ma to znaczenia. Wy już wiecie, że da się tu zarobić, macie jakieś pierwsze sukcesy, być może wysłaliście pierwszy wniosek, być może zarobiliście pierwszy 1000, ale dotarliście do takiego momentu, kiedy nie wiecie, w jaki sposób pracować, żeby było to przyjemne, ciekawe, żeby ta kasa cały czas rosła, żeby nie było sytuacji, w której cały dzień siedzicie na Facebooku i żeby te wyniki faktycznie miały sens, no bo dorobić sobie 500 zł w programie, w którym można zarabiać 10 tysięcy i więcej, no to czegoś tutaj Wam brakuje i prawdopodobnie brakuje Wam albo sprawdzonego, skutecznego systemu, albo mentora, który poprowadzi Was krok po kroku. Być może brakuje Wam dobrych skryptów, ale takich, które naprawdę dają konwersję 10 na 10. Być może brakuje Wam jakiegoś lejka sprzedażowego. Te wszystkie rzeczy, które są niezbędne do tego, żeby przy praktycznie zerowym nakładzie czasu, no godzinkę, maksymalnie dwie godzinki dziennie zarabiać, zobaczcie, 34 tysiące złotych i już tu 10 tysięcy z poprzedniego miesiąca rozliczone. No, można takie pieniądze robić, poświęcając godzinkę dziennie. Taka prawda. Jeżeli ty siedzisz 8 godzin przed kompem i nie masz takich wyników, to znaczy, że gdzieś robisz błąd, czegoś ci brakuje w tym całym systemie działania i tutaj to jest zero-jedynkowy, no po prostu jest taka rzeka hajsu, no to jest rzeka hajsu, która płynie z M2M i w twoim tym systemie, w tej całej twojej rynnie gdzieś jest dziura, trzeba ją znaleźć, zalepić, tak żeby w ostateczności na twoje konto bankowe trafiała pełna suma do wypłaty, żebyś był zadowolony, żeby ta twoja praca przynosiła korzyści. W jaki sposób najprościej, najszybciej i najskuteczniej taką dziurę załatać? Otóż dołączając do Akademii Afiliacyjnej, czyli do mojego kursu internetowego, w którym pokazuję Ci wszystkie elementy tego systemu, sprawdzisz sobie, co już masz, bo na pewno coś już masz, jeśli już zarobiłeś pierwsze pieniądze, to masz wszystko od podstaw, ale pokażę Ci też, gdzie możesz pewne dziury załatać, jak możesz poprawić swoją konwersję, jak możesz poprawić wysokość, jeśli chodzi o stawki wniosków, wysokość konwersji, zapisywalność w ogóle do M2M, u mnie się zapisuje po 30-40 osób dziennie, porównaj to, ile Ty masz osób, to można sprawdzić. Sprawdzić można również liczbę wniosków, można sprawdzić, co to są za wnioski, czy to są CPL, czy CPS-y. To jest bardzo ważne, czy ty poświęcasz 10 minut i zarabiasz za to 30 zł, czy poświęcasz 10 minut i zarabiasz 200 zł jak ja i moi biznes partnerzy. A więc to wszystko sprawdzimy sobie tutaj w systemie, jesteś w stanie to sprawdzić w ciągu 24 godzin. Dołącz do mojego kursu po to, żebyś miał porządny biznes. Teraz, jak nigdy wcześniej, taki biznes online jest potrzebny, jest przydatny, daje on wolność geograficzną, ale nie tylko, daje ci wolność przede wszystkim finansową, bo jak wiesz, wszystko idzie do góry. A zatem, jeżeli masz taką sytuację, że już wiesz, że programy partnerskie dają zarobić, ale właśnie nie wiesz, co robisz źle, ten kurs Akademia Afiliacyjna jest dla Ciebie. Odezwij się do mnie, dam Ci link promocyjny i ta promocja już się wkrótce skończy, ponieważ ilość produktów tych akademii, które mam do sprzedania w wersji promo, jest po prostu już znikoma. A zatem kto pierwszy, ten lepszy. Czekam na Twoją wiadomość, odezwij się, zaklep sobie miejsce w kursie, zdobądź ten kurs po prostu jeszcze przed majówką. Do usłyszenia.